Dzisiaj była mowa o odmianach malinowych przede wszystkim, po to się tutaj spotkaliśmy. Oprócz naszej odmiany Tomimaru Mucho, którą wszyscy znają doskonale, mamy nowe odmiany, które od już zeszłego roku są w sprzedaży, odmiana Hakumaru i Yarimaru. To są odmiany, które cieszą się coraz większym powodzeniem i taką sympatią ogrodników, szczególnie na przykład tutaj w rejonie Kalisza odmiana Hakumaru. To jest pomidor szybki, pomidor plenny, o dobrej jakości, ładnym kolorze, coraz chętniej kupowany też przez odbiorców końcowych. Odmiana, która ma odporność na mączniaka prawdziwego, więc to też jest istotna sprawa, dosyć łatwa w uprawie i w pracach pielęgnacyjnych, więc to są jej atuty. Kolejna odmiana to odmiana Yarimaru. To jest pomidor, roślina o większym wigorze, większym liściu, troszkę w niej pracy więcej trzeba włożyć. Natomiast odwdzięcza się rzeczywiście wysokim plonem, pięknym owocem o doskonałej jakości i bardzo dobrym smaku. Także też są gospodarstwa, które tą odmianę uprawiają i będą uprawiały. Wiemy, że rzeczywiście ona się sprawdza i również jest ceniona coraz bardziej przez klienta końcowego, przez osoby, które towarem handlują. Również poruszymy temat odmiany Fujimaru, która od kilku lat jest z nami na rynku. To była pierwsza odmiana malinowa z tej nowej generacji odmian malinowych, też bardzo smaczna, owoce dosyć duże, roślina trudniejsza, tutaj trzeba rzeczywiście wiedzieć, jak z tą rośliną pracować, ale też daje dobre rezultaty, wysoki plon w gospodarstwach tych, którzy rzeczywiście lubią pracować z mocnymi roślinami. I również poruszaliśmy temat nowej naszej podkładki, odmiana Equifort, którą wprowadzamy do sprzedaży w Polsce. Już jest od kilku lat znana we Francji i tam sobie zdobywa dosyć duże uznanie. Jest to podkładka o silnym wigorze, ale też dużej generatywności, czyli ona tak jakby roślinę ukierunkowuje na wytwarzanie większej masy owocowej.
W moim gospodarstwie wraz z moją małżonką Joanną uprawiamy odmiany Tomimaru Mucho oraz odmianę Hakumaru. Jeżeli chodzi o Tomimaru, to zdecydowaliśmy się ze względu na smak. Jest to pierwsza odmiana pomidorów malinowych w Polsce, jaka w ogóle się zaczęła i uprawiamy ją już od kilku lat, po prostu kontynuujemy dalszą uprawę. Jeżeli chodzi o Hakumaru, no to mieliśmy to u rodziców w próbach pod numerami. Wypadło to ta odmiana bardzo korzystnie i postanowiliśmy spróbować. Także jest ona teraz w większej ilości no i zobaczymy po tym sezonie, jak się sprawdzi. Jeżeli chodzi o plonowanie, to odmiana Tomimaru Porównując poprzedni rok oczywiście, bo ten to jeszcze nie wiemy do końca, bo jeszcze mamy połowę sezonu. To było w moim gospodarstwie Janny i Sebastiana, to było około w granicach 43 kg, jeżeli chodzi o Tomimaru Mucho. A jeżeli chodzi o Hakumaru, no to w tamtym roku miałem w próbie, a w tym roku mam już troszkę większą ilość. Także nie wiem jeszcze do końca, ale no przewiduję, że w granicach tych 43-44 kg będzie.